Cześć szyciuszki! Witam Was w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Mam na imię Jola i uczę krawiectwa w Ultramaszynie. A dzisiaj pobawimy się w malarza. A nie, oszukuję Was. Mam taśmę malarską, ale będziemy ją wykorzystywać do banalnych e, takich prac, które ułatwią Wam życie z szyciem, szycie z życiem. Nieważne, zapraszam Was do popatrzenia. Teraz pokażę Wam na wstępie, jak szyć w równej odległości od brzegu. I teraz zobaczcie, płytka ściegowa ma takie kreseczki tutaj. Możemy się tym sugerować. Odcinek o tym, jak prosto szyć, też na, e, już macie w nauce podstaw szycia, gdzie tam szczegółowo to po, e, opowiadam o tych wszystkich płyteczkach. A teraz będzie taka inna podpowiedź, bo na przykład chcecie szyć w odległości dziesięciu centymetrów od krawędzi, czy pięciu i ta podziałka już Wam nie wystarcza. Zmierzymy sobie przede wszystkim, gdzie jest te pięć centymetrów od brzegu. Owszem, możemy narysować kreskę na materiale i tak dalej, ale wnikliwe analizy to odwołuje się do tego odcinka, który już jest nakręcony. A teraz coś troszeczkę na skróty. Tak fajnie też się pracuje. I teraz w tej odległości przykleimy sobie nie niszczącą naszej maszyny, nie działa to źle. O, taki liniał po prostu. I teraz w odległości równej przy, tu, wasz wzrok jest skoncentrowany tutaj, na tej zbieżności i macie po prostu równy odcinek w żądanej odległości. O, widzicie, należy tylko prowadzić materiał przy tej taśmie, a maszyna resztę zrobi. I mamy prosty odcinek w odległości pięciu centymetrów od brzegu. Teraz wykorzystamy sobie szerszą taśmę do zrobienia podręcznej miarki. Często gdzieś nam się zapodzieją nożyczki, nie nożyczki, tylko linijka albo miarka krawiecka, a na przykład potrzebujemy coś na szybko zmierzyć. Rysujecie sobie po prostu, może z tej strony wezmę, z tej strony, o. I teraz na przykład tutaj na samym brzegu, może z tej strony będę rysować, będzie bardziej widać, co centymetr zrobicie sobie kreseczki I ta miarka będzie zawsze z Wami. Nigdzie nie poleci, nie ucieknie, nie zawieruszy się. Oczywiście zrobicie sobie to bardzo precyzyjnie. Ja tutaj na potrzeby pokazu nie robię może tego aż tak bardziej, bardzo precyzyjnie, ale mamy. I zaznaczacie sobie jedynkę, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i tak dalej. I w każdym, w każdej chwili możecie sobie odmierzyć to, co potrzebujecie. Jest to cały czas pod ręką, a maszynie krzywda się nie stanie. Przy tej też okazji, zobaczcie, to ja nakleję drugą jeszcze taśmę, to tą może zdejmę tymczasem, a nakleję jeszcze drugą, bo na przykład możecie sobie wyrysować coś takiego, że będziecie środkiem przez materiał szyli. To są już takie wymysły, powiem szczerze, na potrzeby konkretnej operacji. Tu zrobimy i zrobimy z drugiej strony. O, i na przykład szyjecie pasek konkretnej szerokości, że on jest już, umówimy się, że on jest już uszyty, jest to pasek do jakiegoś płaszcza. Ja sobie jeszcze dopasuję tutaj, poczekajcie, z drugiej strony to zrobię, żeby było tak konkretniej i ciekawiej. Mamy uszyty jakiś pasek do płaszcza i on jest szerokości tej, którą sobie tutaj wyrysujecie. I teraz chcecie zrobić jeszcze jakieś przeszycie, na przykład po środku tego paska. Tak jak mówię, na bieżąco wymyślam jakiś taki sposób. Oczywiście pasek by był już zszyty, uprasowany, byłoby to równo i wtedy w ogóle się nie musicie koncentrować na igle, na stopce. W ogóle Was to nie interesuje. Interesuje Was tylko prowadzenie według tych wskaźników. Widzicie? I wtedy to bardzo nam usprawnia pracę. I do takich konkretnych sytuacji wymyślonych w tym momencie przez Was, czy Waszych potrzeb, nie ma jakichś specjalnych tu akcesoriów. To są już indywidualne potrzeby i nam w ten sposób jest łatwiej pracować.
Teraz pokażę Wam, jak w bardzo prosty sposób na, zrobić na przykład ostebnowanie rozporka w spodniach. I umówimy się, że to jest nasz przód spodni. Powiedzmy, że tu jest centrum naszych spodni. Tak? Tu jest pod spodem zamek i teraz wykonujecie ostateczne ostebnowanie naszego rozporka. Każdy, kto szyje lub wystarczy, że spojrzy na spodnie, w których chodzi, będzie widział, że jest szew ozdobny po wierzchu, to jest trzeci szew zamykający cały montaż zamka w spodniach i teraz trzeba to ładnie ostebnować, bo to jest wierzchni szew. No jak ma narysujemy, może zostanie ślad na spodniach, a może nam się nie chce, a może i może i może. Więc co zrobić? Z pomocą właśnie tej taśmy. Zobaczcie. Wyrysujecie sobie szablonik, który będzie kształtem waszego ostebnowania. No i teraz tak, jak ma się wprawne bardzo ręce, to wystarczy przytrzymać sobie ten szablonik i przy szabloniku szyć. A jeżeli chcemy się czuć bardzo swobodnie, to ten szablonik wyrysujemy sobie na taśmie, czyli z taśmy potem przeniesiemy to na spodnie. Czyli najpierw robimy papierowy szablonik, a w każdej czy własnej konstrukcji, czy w kopiowaniu gotowych wykrojów taki szablonik będzie. I teraz ten szablonik, oczywiście nożyczkami do papieru, wycinacie sobie, o, taśma jest posłuszna, trzyma się, widzicie, wycinacie. Z taśmą malarską jest fantastyczna praca, bo po prostu nie zostawia nam żadnych śladów nigdzie. I teraz możecie to wykorzystać do odrysowania kształtu kołnierzyka i szycia przy tym. Możecie naprawdę przy wszystkich więk-, wię-, wierzchnich, Boże, jąkam się dzisiaj, wierzchnich stebnowaniach wykorzystywać sobie taki trik. I teraz, gdzie są te nasze spodnie? Tu są te nasze spodnie. Przyklejacie sobie do miejsca, gdzie jest rozporek. Muszę położyć na płasko, żeby to równo przykleić. Proszę. I macie już piękną drogę wyznaczoną do szycia przy brzegu naszego wzornika. Oczywiście na zakręcie trzeba zwolnić tempo i powolutku, powolutku sobie tutaj zakręcać.
O! I już po pierwsze mamy drogę, kontrolujemy cały czas. Po drugie, stopka bardzo płynnie nam idzie, bo ma pod, pod spodem nie oporny materiał, tylko śliski papier. Teraz wystarczy to oderwać. No i zobaczcie, jakie to proste. A jakie równe? Kolejna rzecz. Oczywiście Wy sobie to zrobicie na materiale. I cóż ja tutaj Wam chcę jeszcze podpowiedzieć? Chcecie zrobić w równej odległości od pierwszej temnówki. Robicie jakieś ozdobne przeszycia. No tutaj akurat mogłabym wymyślać i wymyślać, w jakiej, w jaki sposób równo na przykład sobie przepikować materiał lub zrobić równe przeszycia. Po pierwsze, materiał jest stabilny na stole, bo cały czas sobie go przyklejacie jeszcze do podłoża. Po drugie, no, pasek jest taśmy jest równy, nie musimy się martwić, że mamy jakieś krzywizny, bo jest to równo fabrycznie pocięte i nie ma z czym dyskutować. Zostawiłam prześwity tylko na igłę pomiędzy. No i cóż się wydarzy? Po pierwsze, bardzo łatwe szycie dla maszyny, bo stopka ślizga się po tych materiałach. Znaczy materiałach, po taśmie, Boże, co ja opowiadam. Po drugie, no już lepszego prowadzenia nie możemy mieć. I mamy przy pierwszą linię przeszycia. Odetnę te robocze końcówki, żeby mi się nie przyklejało ciągle do paluszków. Dobrze. I tak, kolejne i kolejne. Potem taśmy w poprzek i robicie bez problemu szachownicę. Widzicie? Dalej już nie będę szyła. Proszę, jedno, drugie i mamy, no to jeszcze jedno do kompletu. Trzecie, wtedy będzie już ładny rysunek. Taśmy malarskie są w tak wielu szerokościach, że te odstępy możemy sobie zrobić jakie chcemy. Mało tego, tę taśmę możemy z powrotem wykorzystać, ona się jeszcze przyklei, do zrobienia szachownicy. O, dobra, to chociaż jeszcze dwa razy przeszyję, żeby zrobić jaka, e, Wam tutaj pokaz, jaka będzie piękna krateczka. Jest to niesamowicie szybko względem rysowania, odmierzania i bardzo precyzyjnie przede wszystkim.
Dobrze, mamy jedną. Robię tutaj w takim telegraficznym skrócie, żeby Was nie zanudzać, ale będziecie na pewno wiedzieli, o co chodzi. Dobrze, oczywiście nitki mi się poplątały i teraz zobaczcie. Ciach, ciach. No i mamy jaką piękną krateczkę. Jeszcze, słuchajcie, zrobię tak. dwa, cztery, sześć, dwa, cztery, sześć. dwa, cztery, sześć. Co ja zrobiłam? Policzyłam ilość skoków. Jest idealna. sześć na sześć na sześć na sześć. A teraz pokażę jeszcze jedną ciekawostkę z taśmą. W momencie, kiedy będziecie szyli puszyste materiały. To jest akurat takie futerko i specjalnie będę go szyła pod włos, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Te futerka to jeszcze jest w miarę gładkie, ale nieraz jest dużo więcej takich różnych włosów w bukli i w ogóle takich kręconych, więc może być problem z szyciem. Więc co robimy? Na stopkę po prostu nakleicie taśmę. Nie boimy się, że taśma będzie też pod igłą, nie ma to najmniejszego znaczenia. Chodzi o to tylko, żeby taśma była wiążąca szczelinę w stopce i była troszeczkę, już Wam pokazuję bliżej, o, robimy takie obandażowanie stopki. Stopka jest w środku i jeszcze mamy taśmę troszeczkę dalej za stopką i w górę. Tak? Świetnie. I ja znam jeszcze inny sposób na tego typu historię, ale taśma jest pod ręką i przy okazji taśmy to się naprawdę omawianiu taś, przy omawianiu taśmy to się sprawdzi. Mamy opatrunek na stopce. I teraz, jak będziemy szyć futerko, ja zaraz Wam pokażę, co będzie bez tego opatrunku. To zobaczcie, że maszyna pięknie nam zbiera, rozpycha, rozpycha to futro gdzieś tam na boki, a maszyna praktycznie, ja w tej chwili, zobaczcie, tu mam ręce, sama sobie bez, o, bez problemów radzi z czymś takim, co jest dosyć trudne dla maszyny, żeby maszyna się nie hamowała, nie zatrzymywała i żeby szyła między włosami, a nie po włosach.
A teraz stopka ma zdjęty opatrunek. Maszyna oczywiście, że przeszyje, ale nie w tak łatwy sposób. I zobaczcie, włosy wchodzą już pomiędzy tutaj stopkę. Jak będzie włos jeszcze wyższy, będzie nam się tutaj po prostu zapychać i włosy będą podchodzić pod stopkę. I zauważcie, że już nie ma takiej płynności, tu gdzieś coś się opakuje. Maszyna radzi sobie, ale przy dłuższym włosie może Wam go przeszywać i nie będzie to tak fajnie szło, jak w przypadku, kiedy mamy, zobaczcie, tu jest bez stopki, wiele, bez e, opatrunku na stopce, wiele włosów jest poprzeszywanych, a tu jest tak czytelna ta droga, że ścieg idzie praktycznie po jakby podstawie kożucha, a nie po kożuchu, nie po włosie. Zauważcie, że tu włosy są poprzeszywane i żeby oczyścić, to znaczy, żeby oczyścić ten szew, czyli wydobyć włosy spod przeszycia, muszę się troszeczkę pobawić. A tu absolutnie szew jest pomiędzy włosami, bo ta stopka rozepchnęła wszystko. No i prawda, że banalnie proste? Jeżeli nie macie w domu jakichś dodatkowych rzeczy, jak prowadniki, magnesy, czyli nie, liniały magnetyczne, no to właśnie pokazałam Wam, po co mamy sięgnąć, a taśmę malarską domniemam, że każdy w domu ma, więc możecie się w ten sposób po prostu bawić takimi usprawnieniami. Usprawnieniami, tak. Coś mi się zaplątał język. E, tak czy inaczej, bardzo proszę Was o komentowanie, o jeszcze jakieś pytania czy sugestie, co by Wam ułatwiło jeszcze życie, jakie porady. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału i do zobaczenia w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia.